Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś zaczniemy od czegoś bardzo zwyczajnego. Czegoś, co zna niemal każdy z nas. Korepetycje. Brzmi znajomo, prawda? Wielu uczniów niezależnie od wieku w pewnym momencie trafia na trudniejszy temat, materiał nie do końca zrozumiały w szkole. Albo po prostu potrzebuje więcej czasu, by coś opanować. I wtedy pojawia się ta decyzja. Wezmę korepetycje. Ale rzadko kiedy myślimy o tym, że taka decyzja może nieść za sobą ryzyko. Bo przecież korepetycje to najczęściej spotkanie sam na sam. Uczniowie chodzą do domów nauczycieli albo zapraszają ich do siebie. Rodzice ufają, bo to przecież tylko pomoc w nauce. A przecież nieznajoma może mieć nie tylko inne metody nauczania, ale też zupełnie inne zamiary. Zwykle wszystko jest w porządku. Zwykle. Ale czasem coś idzie nie tak. W dzisiejszym odcinku nie będziemy mówić o matematyce ani o języku angielskim. Dziś opowiem Wam historię, która zaczęła się jak zwykłe korepetycje, a skończyła się tragedią.
Cisza przed zbrodnią.
Kajetan Poznański urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Warszawie. Pochodził z dobrze sytuowanej rodziny. Jego ojciec był związany z prawem, mógł być adwokatem lub sędzią, ale te dane nie zostały ujawnione. Natomiast jego mama pracowała w systemie edukacji, była nauczycielką lub wykładowcą, ale niestety ze względu na utajnienie ich danych tego również do końca nie wiemy. Kajetan również był postrzegany jako osoba wyuczona, bo od razu po skończeniu szkoły średniej wybrał się na studia na Uniwersytet Warszawski i uczył się filologii klasycznej. Znał język grecki, łaciński, a później zaczął się uczyć również włoskiego. Chciał sobie dorobić, więc zatrudnił się jako bibliotekarz w jednym z warszawskich tygodników. Znajomi i rodzina określali go jako cichego, zamkniętego w sobie i wycofanego. Czytał dużo książek. Z jego z historii, z wypożyczonych lektur, mogliśmy się dowiedzieć, że bardzo interesowała go tematyka kryminalna. Fascynował się śmiercią, kanibalizmem oraz historiami seryjnych morderców, co wiemy nie tylko z jego książek, ale również prywatnych zapisków. Dużo swoich przemyśleń przelewał na papier. Pisał między innymi o sensie życia, przekroczeniu granicy moralnych, rozwoju duchowym oraz cierpieniu. Z jego własnych wypowiedzi wiemy też, że bał się nudnego, zwykłego życia. Nie chciał tylko istnieć bez celu. Chciał robić rzeczy, na które inni ludzie nie mieliby odwagi.
trzeciego lutego dwa tysiące szesnastego roku dwudziestosiedmioletni Kajetan umówił się na korepetycję z języka włoskiego o godzinie jedenastej. Korepetytorką była trzydziestoletnia Katarzyna J. Z zawodu była tłumaczką, a w wolnej chwili dorabiała sobie udzielając prywatnych lekcji w swoim mieszkaniu w Warszawie na ulicy Skierniewickiej trzynaście. Kajetan pojawił się pod jej blokiem kilka minut przed jedenastą i zadzwonił domofonem. Kobieta od razu otworzyła, przywitała się z uczniem i zaprosiła go do środka. Powiedziała, żeby odłożył rzeczy, bo chłopak przybył na spotkanie z torbą podróżną i plecakiem, a następnie wzięła od niego płaszcz. W momencie, gdy odwróciła się, aby odnieść go na wieszak, on szybko sięgnął do plecaka, wyciągnął nóż, a następnie wbił go w jej szyję z ogromną siłą, przecinając tętnicę. Dźgał ją kilka razy, aż kobieta zmarła, a następnie wyjął piłę i odciął jej głowę, którą schował do plecaka. Później wziął resztę ciała i zaczął je ćwiartować na małe kawałeczki, aby następnie schować je do torby podróżnej i wyjść z mieszkania. Zadzwonił po taksówkę, bo nie chciał iść pieszo, wiedząc, co ma przy sobie. Taksówkarz miał odwieźć go do jego wynajmowanego mieszkania przy ulicy Potockiej w Warszawie, ale w trakcie kursu zauważył, że z bagażu jego klienta leci krew. Kajetan wytłumaczył kierowcy, że przewozi tuszę dzika, ale po zwróceniu uwagi kazał od razu zakończyć kurs i wysiadł z pojazdu. Wiedział, że ciężko będzie mu dojść pieszo do swojego mieszkania, więc wezwał następną taksówkę, którą dojechał pod blok. Sąsiadka zauważyła, jak Kajetan zmierza do budynku z bagażami, z których kapie czerwona ciecz, ale nie zgłosiła tego. Mężczyzna po wejściu do mieszkania zaczął się pakować, a następnie podpalił plecak i torbę, w którym znajdowały się zwłoki kobiety i od razu wyszedł. Mieszkańcy bloku przy ulicy Potockiej zadzwonili po straż pożarną, bo zauważyli, że z jednego z mieszkań wydobywa się okropny smród i ogromne ilości dymu. Pożar szybko udało się ugasić, bo nie zdążył się jeszcze rozprzestrzenić, ale podczas gaszenia go strażacy natknęli się na straszne znaleziska, poćwiartowane szczątki. Policja przyjechała niemal natychmiast po zawiadomieniu i podjęła decyzję o dokładnym przeszukaniu mieszkania. Znaleźli plecak, w którym wciąż była głowa kobiety, a następnie wciąż natrafiali na inne, jeszcze niespalone kawałki ciała. Po dokładnym przebadaniu śladów doszli do wniosku, że do zabójstwa nie doszło w tym lokalu, a zwłoki zostały tu jedynie przetransportowane. W trakcie śledztwa na policję dodzwonił się lokator Katarzyny, który poinformował o tym, że jego współlokatorki nie ma w mieszkaniu, a zamiast tego jest sporo śladów krwi i poprosił, aby przyjechali na miejsce zbadać tę sprawę.
Funkcjonariuszom udało się dojść do tego, że ciało znalezione w mieszkaniu Kajetana Poznańskiego może należeć do Katarzyny J. Badania D N A potwierdziły te przypuszczenia. Rozpoczęły się szeroko zakrojone poszukiwania Kajetana, który po wyjściu z mieszkania zniknął i nikt go nie widział. Śledczy wiedzieli, że wypłacił wszystkie pieniądze z konta, ale nie wiedzieli, co z nimi zrobił. On natomiast wsiadł do pociągu i wyruszył w podróż do Poznania. Kupił tam sporo rzeczy, za pomocą których chciał zmienić swój wygląd, ale zwrócił uwagę jednego ze sprzedawców w sklepie, bo zaczął kłócić się z nim o resztę. Nie planował jednak zostać na dłużej w Poznaniu. Wiedział, że musi wyjechać z kraju i tak też zrobił. Widziano go w Berlinie, Bolonii, był nawet w Rzymie i na Malcie, ale zrobił błąd, bo wybrał się do konsulatu Tunezji z prośbą o pozwolenie na wjazd do tego kraju bez paszportu. Ale nie udało mu się tego zrobić, a zamiast tego pozwolił funkcjonariuszom namierzyć miejsce, w którym się znajduje, bo podczas wizyty w konsulacie wylegitymował się swoimi prawdziwymi dokumentami. Śledczy uznali, że skoro był tam raz i nie udało mu się zdobyć tego, co chciał, to zapewne pojawi się tam ponownie i nie pomylili się. Poznański został aresztowany już siedemnastego lutego dwa tysiące szesnastego roku na Malcie, a po zgodzie na ekstradycję wydaną przez maltańskie władze został przetransportowany do Polski. Przed rozpoczęciem procesu Kajetan został poddany czteromiesięcznym badaniom przez psychologów i psychiatrów. Pierwszy zespół biegłych uznał go za niepoczytalnego w chwili czynu. Jednak sąd zlecił drugą opinię i inny zespół specjalistów uznał go za całkowicie poczytalnego i do tej opinii sędzia przychylił się bardziej. Dlatego Poznański był sądzony jako w pełni poczytalny. Proces Kajetana rozpoczął się około dwa lata po zabójstwie. W maju dwa tysiące osiemnastego roku stawił się na pierwszej rozprawie, na której w ogóle nie okazywał skruchy. Ze względu na brutalność zbrodni i stan psychiczny oskarżonego, proces toczył się z wyłączeniem jawności. Media i publiczność nie mieli dostępu do sali rozpraw. Opowiadał, że chciał zabić, aby zobaczyć, jak to jest. Chciał przełamać swoje granice i przekonać się, że ludzkie życie nie jest warte więcej niż życie zwykłego komara. Kajetan przyznał się do wszystkiego i opowiedział o tym, co zrobił, ale mimo tego proces trwał. Sąd musiał ocenić jego poczytalność, motywy i niebezpieczeństwo dla społeczeństwa. Wyrok zapadł piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Sądzie Okręgowym w Warszawie. Dożywotnie pozbawienie wolności z możliwością ubiegania się o przedterminowe zwolnienie dopiero po czterdziestu latach.
Dziś Kajetan dalej przebywa w więzieniu i jest odizolowany od innych więźniów. Przebywa na specjalnym oddziale, gdzie nie ma kontaktu z nikim poza strażnikami. W listach, które wciąż pisał, często opowiadał o wyższej idei i testowaniu samego siebie. Kajetan może ubiegać się o zwolnienie dopiero w dwa tysiące sześćdziesiątym pierwszym roku i będzie miał wówczas osiemdziesiąt lat. Jak myślicie, czy człowiek, który z zimną krwią zaplanował, przeprowadził tak brutalne morderstwo, powinien po czterdziestu latach odzyskać wolność? Czy cztery dekady w więzieniu wystarczą, żeby zrozumieć, naprawić, zrehabilitować się? A może są rzeczy, których po prostu nie da się cofnąć? Czy Kajetan Poznański może się zmienić? A może to właśnie takie osoby są wiecznie niebezpieczne, niezależnie od tego, ile czasu upłynie? Dajcie znać, co o tym myślicie. Dzięki, że byliście dziś ze mną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.